Dzisiaj o deskach S U P z austriackiej stajni, która od lat robi w dmuchańcach wszelkiego typu, w tym supy. Całkiem sporo supów, nazywają się ci ludkowie Spinera. Przede wszystkim mają zadziwiające touringi dla początkujących i średnich superek i superów. Te deski, co ciekawe, składają się dużo lepiej niż przysłowiowa komoda z Ikei. Pokażę Wam to i kosztują tak w okolicy powiedzmy dwóch tyśków. Uważam, że to jest bardzo dobra cena jak za y, takie niesieciowe deski. No i dodatkowo oczywiście, jak to u supwędkarza znajdziecie na tym y, filmie kod rabatowy. Co więcej, deski są naprawdę ultralightami, to jest single layer i w wersji juniorskiej testowanej przeze mnie te deski ważą sześć kilo. Potem są jeszcze trzy kolejne rozmiary, czyli dziesięć, sześć, jedenaście i dwa i jedenaście i osiem. Każdy znajdzie coś dla siebie, aż do wagi, tak no myślę, stu dwudziestu do stu trzydziestu kilo. I te deski wtedy nadal ważą w granicach tam siedem, osiem, poniżej, poniżej dziesięciu. Zaczynamy od testu na wodzie. Celowo wziąłem sobie najmniejszy model juniorski, czyli dziewięć i jeden. Jego maksymalne obciążenie to jest osiemdziesiąt kilo, rekomendowane sześćdziesiąt pięć. Ja akurat ważę no, osiemdziesiąt dwa kilo, przynajmniej tak z reguły ważę, więc macie okazję zobaczyć taką ultralightową deskę w totalnym obciążeniu. No i niby się troszeczkę buja, jest taka wrażliwa, ale jakbym zszedł, to by się <laughs> przestała bujać, więc to nie deska się buja. Test nautyczny został zdany, deska jest w porządku. To teraz pomówmy sobie o kształcie. Wiele początkujących uważa, że deski w kształcie allround są dla T P R z doczepkami i totalnie się z tym nie zgadzam, sorki. Ludzie mają generalnie ambicje, żeby już pierwsza deska była na długie wyprawy, żeby miała taki rasowy czub, wyglądała jak touring, można było nią przepłynąć, nie wiem, po Dnieprze. No to informuję, że spinery ultralight są dokładnie takie. Mają ostry dziób i mają ściętą rufę i to jest taki supowy zestaw początkujący dla osób o zupełnie touringowych ambicjach. Jak na swoje rozmiary deski są szerokie i dodatkowo mają kanciasty tył. Nie obły, a właśnie kanciasty. I pokażę teraz, jak taki kanciasty tył dodaje stabilności. No jeśli Cię to oczywiście nie interesuje, bo to jest teoria, to daj subskrypcję, przewiń minutę i jesteśmy kwita.
Ale jeżeli natomiast Cię to interesuje, no to już tłumaczę. Deski z obłym tyłem wyglądają jak, od tyłu jak jajko. Jeżeli teraz nałożę na to inny kształt z kanciastym tyłem, ta część, którą zaznaczyłem, jest po prostu jakby dodatkową powierzchnią stabilizującą deskę od tyłu. To jest tylko kilka procent styku, może jeden, dwa, nie liczyłem tego, ale ten dodatkowy styk dna z wodą bardzo stabilizuje i polecam go ludziom ze słabszym balansem po prostu. Kupujcie deski o takim kształcie. Inna cecha, która zwraca moją uwagę, to są dwa finy slide-in od spodu. W ogóle to są konstrukcyjnie potrzebne z powodu bardzo ciekawego sposobu składania tych ultralightów, ale znowu każda powierzchnia ustawiona pod dnem w kierunku płynięcia stabilizuje deskę, dlatego oczywiście dwa finy bardzo dodają stabilności potrzebnej na początku przygody z supem. W zestawie znajdziecie wszystko, co jest potrzebne, cały komplet, który pozwala od razu napompować i iść na wodę. Nie będę się tutaj rozwadniał za bardzo. Zwrócę uwagę na parę trików, które są inaczej niż zwykle zakomponowane. I więc po kolei. Po pierwsze, jest mniej pianki niż zwykle, a to dlatego, że pianka jest ciężka, więc w ultralightach trzeba jej dać trochę mniej. Po drugie, na pokładzie są deringi do mocowania siedziska kajakowego. Trzeba je dokupić, ale można sobie wtedy wybrać takie, jak się lubi. Kod rabatowy oczywiście zadziała również na siedziska. Na dziobie znajdziecie elastyczne bungee, które służy do mocowania bagażu i rzeczy osobistych. Natomiast na rufie znajdują się dodatkowe dwa deringi do przyczepienia takiego akcesorium w postaci soft top case. Ciekawa bardzo torba, warto ją sobie kiedyś odszukać, może Wam się spodoba. Jeżeli używaliście już tego soft top case'a, bardzo jestem ciekaw Waszej opinii, ja jeszcze nie miałem tego w ręku. No to teraz dochodzimy do mojego ulubionego triku tej serii. Zwróćcie uwagę, tak, wentyl pompki jest niesymetrycznie umieszczony względem osi, jest troszkę z boku. Jeżeli dodamy do tego zieloną piankę i dodamy do tego dwa finy, to wszystko się wydało. Po prostu tę deskę po spuszczeniu powietrza składa się nie tylko w poprzek, ale też wzdłuż. Ona się składa do bardzo malutkiego pakieciku, czyli generalnie to się świetnie składa. Deska jest stworzona do bycia pod ręką, na przykład w bagażniku samochodu. Aluminiowe wiosło. Wybitnie lekkie supy, jeśli chcesz być mobilny. Cena w okolicach dwóch tysięcy i jeszcze rabat. Deski nie łapią banana przy przeciążeniu. Łatwo jest dopasować któryś z rozmiarów do siebie, bo są cztery. Deski składają się jak komoda z Ikei do bardzo, bardzo małego rozmiaru. Pamiętajcie, że zawsze możecie liczyć na rabat w activegames. Pytajcie ich o wszystko, znają się i dostarczyli deski na testy, za co dziękuję.
Proszę również o subskrypcję, subskrypcję, bo nadchodzi parę kolejnych filmów, między innymi jeden teoretyczny dla początkujących, krótki wykład o kształcie supa, nie o kolorach, nie o ciśnieniach, sztywności, o kształtach. Widzimy się na wodzie.